Witam serdecznie, Aquarium 112. Tak jak mówiłem wcześniej, duże zmiany w akwarium. Najpierw zaczniemy od filtra kubełkowego Aqua nova NCF 1000. Filtr już jest zamontowany. Mówiłem w wcześniejszym filmiku, iż będę musiał zamontować jakiś zawór na wejściu wody do akwarium, z tego względu, że filtr ma przepustowość 1000 litrów na godzinę, natomiast akwarium jest 112 litrów, więc robi on dość dużą pralkę. Natomiast okazało się, że nie będzie to potrzebne, gdyż tutaj standardowo przy tych głowicach, zaworach jest taka wajcha, którą można wyregulować przepływ. Jeśli ją maksymalnie pociągniemy do siebie, wtedy zablokujemy przepływ. Można tą głowicę wyciągnąć, filtr wyczyścić bez wyciągania węży z akwarium. Jeśli teraz zwiększymy nam, to jest w tej chwili maksymalna praca filtra. Natomiast jeśli podniesiemy, wtedy jest to spowolnione. Dobra, filtr, który został, jest to Aqua Szut Turbo N550. Sama gąbka, ceramika poszła do kubełka. Zostawiona jest również deszczownia. Dobrze, wracajmy do akwarium. Przepraszam za to, że trzęsie, ale film jest nagrywany z ręki. Zmiany. Zmiany było tego sporo. Została wywalona kabomba. W jej miejsce jest posadzona Ludwigia. Przyjęła się w miarę ładnie, chociaż jeszcze jakiegoś dużego wzrostu nie ma, więc poczekamy. Zmiany były robione piątek, sobota. Tutaj jest przeniesiony korzeń, na korzeniu jest mech Flame Moss. Tutaj został rozszczepiony nurzaniec, dość mocno przycięta wąkrotka, która po prostu rośnie jak szalona. Co jeszcze? Doszły nowe roślinki, kryptokoryny. Powiem szczerze, nie wiem jaka jest nazwa tej odmiany. Jeśli ktoś wie, to proszę napisać. Kupiłem jako w komplecie z tym mchem, który został właśnie, z niego została zrobiona ścianka. Zobaczymy, jak się rozrośnie, czy to będzie fajnie wyglądać. Mech to Spiky Moss. Pomysł na tło z mchu jest z kanału Michała Dobrowolskiego.
No i niestety to wszystko zostało okupione wysypem glonów. Tak to jest, jak się grzebie w podłożu. Czego robić nie należy, bo właśnie tak to się kończy. Najwięcej problemów pojawiło nam się z zielenicami. Tutaj widać na kryptokorynie Venti. Na korzeniu dość sporo tego jest. No, zobaczymy, będziemy walczyli. Myślę, że to zniknie tutaj również na Ludwigi. Też są. Również tutaj na żabienicy mamy trochę włosów. Zobaczymy. Będziemy walczyli tutaj. Żabienica wypuściła jakieś kłącze. Myślałem, że będzie kwitła, nie wiem, ale ona po prostu wypuszcza nowe liście. Myślę, że nie wiem, to są chyba jakieś sadzonki, nie wiem. Nie. Jeśli ktoś ma żabienicę doświadczenie i wie, że co to jest, to niech powie, niech napisze. Problemem jest właśnie dozowanie. Dozowane są nawozy, natomiast do końca jeszcze nie ustabilizowałem tego, jak to podawać, żeby było wszystko dobrze. Od tygodnia podaję potas, ale chyba trochę jest go za mało, bo ciągle gdzieś jakieś dziury się pojawiają, zwłaszcza w wąkrotce, bo ona dość szybko rośnie, więc dziury się pojawiają, jakieś liście od dołu gniją. Myślę, że to jest właśnie wina potasu. Zobaczymy teraz. Dodałem dość dzisiaj dużą dawkę. Przez kolejne dni też troszkę zwiększę. Zobaczymy, czy będą efekty, czy nie. Ogólnie rośliny bąbelkują, więc, że tak powiem, kondycja jest ich dobra. Co mogę powiedzieć? Problem jeszcze. Problemem mam jeszcze niestety z bimbrownią. Nie jestem w stanie jej ustabilizować w sensie takim, że bardzo krótko ona mi działa. Niby jest to robiony przepis 1410, czyli litr wody, 400 gram cukru i 10 gram drożdży. Dodaję w tej chwili, wcześniej dawałem drożdże świeże, piekarnicze, w tej chwili daję suszone, jest troszkę lepszy efekt, ale jednak działa ona jakieś 7 dni, czasem kilka dni dłużej, czasem krócej. Mniej więcej daje to jakiś jeden bąbelek na 3 sekundy. No nie wiem, no trochę jest to krótko. Chciałem przejść na Estimative Index, jeśli chodzi o nawożenie, ale ono wymaga właśnie przede wszystkim stabilnego CO2, a u mnie tego jeszcze niestety nie ma, są skoki, a takie skoki są niebezpieczne, bo to również jest niekorzystne dla ryb.
No zobaczymy, no. Będę dalej walczył. Myślę, że uda mi się w końcu, przepraszam, wymyślić jakąś swoją mieszankę, która będzie działała i będzie dobra. Myślę, że muszę kupić jeszcze jakiś indykator CO2, który będzie mi wskazywał na bieżąco, jaki jest poziom tego dwutlenku węgla w akwarium i wtedy to mi jeszcze ułatwi sprawę. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Muszę niestety jeszcze w tym filtrze kubełkowym wymienić uszczelkę pod głowicą, gdyż słychać, że zaciąga ona powietrze i wpuszcza bąbelki do akwarium. Niby jest on odpowietrzony, ale czasem się zdarza. O, właśnie, nie będzie widać, no ale właśnie czasem wpuszcza powietrze bąbelki, co właśnie mogłoby oznaczać to, że uszczelka nie jest do końca szczelna, niby woda nie cieknie, bo się robi podciśnienie, tak jak w najnowszym filmiku Mokre Łapska mówił o swoim fluwalu, że właśnie ma problemy, bo zaciąga, bo świszczy, że problem jest z uszczelką i ten filtr był nieużywany, no, rok był nieużywany, leżał, więc ta uszczelka mogła niestety troszeczkę sparcieć i dlatego ona tak. Koszt uszczelki do tego filtra nie jest duży, bo jak patrzyłem, to jest to około 9 zł, więc szału nie ma, problemu też nie. Trzeba zamówić i tyle, żeby filtr działał dobrze. Obsada niezmieniona. Tutaj nam się karlik pojawił, włazi na Helenkę, nie wiem, co on kombinuje. Z czego Helenka wciągnie. Dobra. Myślę, że to tyle. Pozdrawiam. Dzięki. Nara.